Cześć, z tej strony Mori, a w dzisiejszym odcinku opowiem historię Atrociraptora z Jurassic World Dominion o imieniu Red. Robię ten film dopiero teraz, ponieważ dużo dowiedzieliśmy się o tym osobniku poprzez drugi sezon Parku Jurajskiego Teorii Chaosu. Pod odcinkiem z historii Ghosta zgodziliście się na pomysł, aby zrobić taką miniserię z omawiania Atrociraptorów, a więc to jest drugi odcinek właśnie z tej serii. A więc zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a teraz już zaczynajmy. Red, tak jak i pozostałe Atrociraptory, został sklonowany trochę przed dwa tysiące dwudziestym drugim rokiem, prawdopodobnie na przełomie dwa tysiące dwudziestego a dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jest samicą, a w samym uniwersum ma status żywy. W drugim sezonie Teorii Chaosu Red jest pokazany jako bliższy Sojonie Santos i to ona najprawdopodobniej stoi za wyszkoleniem tego osobnika, w przeciwieństwie do reszty Atroskładu, których prawdopodobnie wyszkoliła Raptorka. Główną podstawę D N A Reda stanowi najprawdopodobniej D N A Velociraptorów z Isla Sorny, które stanowią również podstawę dla D N A raptorów z Jurassic World. Kolor skóry Reda jest miedziano-pomarańczowy z brązowymi paskami, które są dosyć chaotycznie rozłożone na całym ciele. Ma pomarańczowe oczy, a jego podbrzusze jest stosunkowo jasne. Red, tak jak i jego towarzysze ze stada, przejawia ogromną agresję, a także inteligencję i wytrwałość oraz posłuszność na wiązkę laseru prawdopodobnie od urodzenia, a nie jak reszta Atrociraptorów na gwizdek. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent Red pojawi się w trzecim sezonie Parku Jurajskiego Teorii Chaosu. Jednak nie mam swojej jakiejś teorii, jaką odegra w nim rolę, choć przypuszczam, że będzie towarzyszył Sojonie Santos przez cały sezon, chyba że jakieś szczególne wydarzenie sprawi, że się rozdzielą. No i to już by było na tyle w tym materiale. Jeżeli film Ci się spodobał, nie zapomnij o łapce w górę i subskrypcji. A ja jeszcze chciałem zaprosić Was na Jurajski Skład, bo na dniach pojawi się tam film po dłuższej przerwie, ale na razie nie zdradzę o czym. Link w opisie. A więc trzymajcie się, do zobaczenia na razie i cześć!
Nigdy nie umiałem wyczuć momentu. Teraz?
Jeszcze chwila. Już się przymierza.
Teraz.
Nie. Teraz!